Przewodniczącą struktur powiatowych Platformy Obywatelskiej w Kamiennej Górze została Iwona Krawczyk. W Muzeum Tkactwa Dolnośląskiego odbył się zjazd powiatowy. Iwona Krawczyk nie miała kontrkandydatów. Została wybrana niemalże jednogłośnie. Wybrano delegatów na zjazd regionalny, który odbędzie się dwudziestego szóstego października. Powiat kamiennogórski będzie reprezentować dziesięć osób.
Te trzy lata dla nas, pomimo faktu, że nie było tu łatwo, jak powiedział pan przewodniczący, i dalej nie jest łatwo, to progres oczywiście mamy. Koło miejskie w Kamiennej Górze liczy trzydzieści cztery osoby, w Lubawce osiem, w Krzeszowie siedem, w Dębrzniku pięć. Mówiąc o progresie, muszę powiedzieć też o regresie, prawda? Koło w Marciszowie tak bardzo członkowie chcą być w Kamiennogórskim, że zaproponowali przejście, co oczywiście zostało uwzględnione. Jeżeli chodzi o naszych radnych, i to jest niezwykle istotne, wcześniej, czyli przed tą kadencją, przed, w poprzednich wyborach ta liczba radnych była niewielka, bo liczyła pięć osób. W chwili obecnej radnych mamy siedemnaście.
Któryś raz z rzędu, nie wiem, czy byłem na wszystkich zjazdach, ale na dużej, na większości zjazdów w tym uroczym miejscu. I zawsze mam takie dobre skojarzenie, przede wszystkim z tego powodu, że to jest jedyne miejsce, bo byłem na wielu zjazdach, w wielu miejscach w Polsce, ale to jest jedyne miejsce, w którym goście siedzą za stołem prezydialnym. I to jest dla mnie bardzo, <laughs> bardzo miłe i, i wyjątkowe, tak bym powiedział, że są tak, jestem, jesteśmy tutaj tak szczególnie traktowani i za to bardzo dziękuję. I chcę powiedzieć, że też przyjeżdżamy w takiej dosyć, dosyć licznej reprezentacji, nie tylko dlatego, że to jest ostatni zjazd powiatowy, który zamyka całą procedurę wyborczą na tym etapie powiatowym, ale też dlatego, że wszyscy chcieliśmy tu przyjechać, bo taka jest, taka jest prawda i taki jest prawdziwy pretekst tej naszej wizyty. Chcę, chcieliśmy przyjechać, żeby też symbolicznie, ale bardzo gorąco podziękować za, za ten czas tej kadencji, tej poprzedniej, ale, także, ale tej ostatniej, bo wiem, jak była, jak było nam wszystkim ciężko, trudno, ale jak wiele rzeczy udało się zrobić. Ta ostatnia kadencja była czasem i kampanii wyborczych, i spięć wewnętrznych tutaj w Kamiennej Górze i w powiecie, wiecie o tym najlepiej, ale odpukać wszystko jest, wszystko się dobrze udało. Wszystko i wygraliśmy naprawdę sporo w tych wyborach ostatnich i udało nam się przygotować i tak naprawdę wymyślić i, i przyjąć cały pomysł na modernizację i, i, i taki wielki projekt cywilizacyjny dla Dolnego Śląska na poziomie Zarządu Województwa, Urzędu Marszałkowskiego. Jesteśmy w Kamiennej Górze i to jest takie miejsce też, jak, tak jak powiedziałem, po przejściach politycznych my tutaj bardzo mocno angażowaliśmy się i w kampaniach wyborczych wcześniej, szukaliśmy, budowaliśmy, staraliśmy pomóc, pomóc wam zbudować taką autentyczną własną reprezentację, którą wsparta z poziomu Jeleniej Góry, Wrocławia mogłaby budować i gwarantować rozwój Kamiennej Góry i całego powiatu. Teren trudny, wy o tym wiecie najlepiej, ale bardzo wiele, tak jak powiedziałem, się udało i ludzie z Kamiennej Góry i sam powiat kamiennogórski jest takim symbolem sukcesu dla nas. Bardzo trudnego i wywalczonego, ale sukcesu. A jak wszyscy dobrze wiecie, co przychodzi po walce i po bólach, zawsze lepiej smakuje. Przynajmniej takie jest nasze doświadczenie. Ale chciałem podziękować i zanim będę mówił o planach i o takich trudnych projektach, które mamy przed sobą, to chciałem podziękować serdecznie tym wszystkim, którzy tutaj przyczynili się do tych naszych sukcesów, zwycięstw, tego, że zrobiliśmy w ostatniej kadencji naprawdę bardzo wyraźny skok. Dużo nam się udało zrobić i wiemy, że ten kierunek, którym podążamy, że to jest, że to jest coś dobrego, że idziemy w dobrą stronę razem. Chciałem podziękować Iwonie Krawczyk, której obecność tak naprawdę od pierwszego dnia, kiedy przebudowywaliśmy Platformę Obywatelską tu w Kamiennej Górze i w powiecie, jej obecność i zaangażowanie i takie dobre emocje były i dla nas wsparciem we Wrocławiu i też czymś niezbędnym, co dawało takie spoiwo tutaj na miejscu. Nie byłoby tych sukcesów i nie byłoby też naszej wspólnej obecności w tak wielu miejscach z dobrym skutkiem, gdyby nie jej zaangażowanie. I serdecznie Ci za to dziękuję, bo, bo to dopiero część drogi. Nie chcę powiedzieć, że połowa, bo bym przesadził, bo chciałbym, żeby ta droga, która przed nami, żeby ona trwała jak najdłużej. Ale Twoje zaangażowanie się tutaj we wszystkie kampanie wyborcze, które prowadziliśmy, ale także przecież prowadzenie strefy i zarządzanie tą strefą w tak dobrym stylu i, i tak dobrej jakości pokazuje, że możemy być dumni z ludzi Platformy i z tego, co udaje nam się robić i w jaki sposób udaje nam się zmieniać nasze miasta, powiaty, województwo, Polskę wreszcie. I, i to jest taki symbol i sukcesu, i, i, i naprawdę dobrej pracy. Hmm. Chciałem podziękować, to też jest takie, takie nietypowe w Kamiennej Górze, że tutaj oprócz kolegi Buzarewicza, z którym pracujemy od lat, zawsze muszę podziękować paniom i robię to z wielką Z wielką przyjemnością, <laughs> tylko bym liczył, że też panowie się zaangażują w te projekty, żebyśmy też... Ale już jest lepiej, wiem, widzę właśnie, że jest lepiej, ale, ale jeszcze nie jest, jeszcze nie osiągnęliśmy parytetu tutaj, więc Kongres Mężczyzn, jeżeli będzie powołany, to będziemy konsultować tu w Kamiennej Górze, jak się, jak bronić i budować też naszą pozycję. Ale chciałem podziękować oczywiście, tak, zawsze, tak jak zawsze paniom, chciałem Małgosi Krzyżkowskiej, która zawsze jest dobrą duszą i, i zawsze nas tutaj wspiera i, i stawia do pionu, żeby wszystko było dobrze i, i żeby egzekwować wszystko. I to się udaje, bo, bo to zawsze musi być ten ktoś, kto też nawet jak trzeba zwrócić uwagę, czy, czy, czy spowodować interwencję, czy zaangażowanie, prawda, w takich drobnych sprawach, drobnych na, w, w skali województwa, ale ważnych w skali miasta czy powiatu, to zawsze na, na taki sygnał możemy liczyć, że jak coś jest ważnego, to, to taki sygnał dostajemy i, i, i zawsze wiemy, że ktoś, ktoś tego pilnuje i, i, i wie, wie że, że te drobne rzeczy są ważne i one się składają na, na cały obraz całej platformy i, i naszej tu obecności. No i pani staroście chciałem także, jako taki symbol, pani Ewie Kocębie, żeby, że symbol, że, że można wygrywać wybory, że można wygrywać wybory w Kamiennej Górze i że to jest tak kiedyś tak bardzo trudny projekt, tak odległy. Dla nas to jest, to jest taki sygnał, że wszystko jest możliwe, że tylko musimy bardzo konsekwentnie i razem budować to, tę pracę i te, te dobre emocje, budować zespół i wtedy ze wszystkim nam będzie łatwiej. Także dziękuję za to, za to wszystko, na wasze ręce oczywiście. Tak jak powiedziałem, kolegom będę dziękował już osobiście i osobno, ale, ale też namawiam do tego, żeby właśnie tworzyć zespół, że to musi być wspólne, że te, że te trzy ostatnie lata i cztery lata poprzedniej kadencji, bo przecież rządzimy już tutaj od dwa tysiące szóstego roku na Dolnym Śląsku, tutaj i, i wiemy, jak dużo udało się zmienić. Od dwa tysiące siódmego w Warszawie i, i też ta synergia administracji rządowej i samorządu województwa, jak wiele nam dała, prawda? A teraz wiemy, idą następne pieniądze europejskie, już ostatnie z tych wielkich, w tej perspektywie dwa czternaście dwa dwadzieścia i też musimy być gotowi do tego, żeby mieć dobry zespół, dobre projekty i żeby je sensownie wspierać i budować poparcie dla nich we Wrocławiu, w Urzędzie Marszałkowskim, żeby te pieniądze mogły tutaj w naturalny sposób trafić. Nie? Nie będzie już później tak wielkiego, tak wielkich projektów, jakie będą teraz. I dzisiaj dlatego ważne wybory dzisiaj tu w Kamiennej Górze, ważne wybory W Platformie, ale później czekają na nas naprawdę cztery wielkie wybory, wielkie wyzwania, cały festiwal wyborów. I dlatego mówimy dzisiaj, dzisiaj, jutro, pojutrze musimy pozamykać te wszystkie sprawy, które mamy w Platformie. Te, nawet jeżeli są różnice, czy, czy spory, czy, czy konkurencja, to te rzeczy muszą być przez nas zamknięte po to, żeby być gotowym do podjęcia tych największych wyzwań. A te wyzwania to jest, to są wybory do Europarlamentu pod koniec maja przyszłego roku, listopad to są wybory samorządowe, potem prezydenckie w dwa tysiące piętnastym i parlamentarne. I to są wybory, te, te dwa lata zmienią cały kraj, ustawią go na następną kadencję lub dwie. Więc my musimy być gotowi do podjęcia tych wyzwań. Dlatego mówię dzisiaj te podziękowania i życzenia powodzenia na, i w tych wyborach, i we wszystkich następnych, ale też z takim przekonaniem, że my musimy naprawdę to wszystko jeszcze raz zbudować. Musimy w sobie odnaleźć i ten zapał, i, i to przekonanie, że Platforma jest najlepszą ofertą. Ciągle mamy coś do wygrania, wszędzie. Tak, że w Kamiennej Górze, w powiecie, potwierdzenia sukcesu w starostwie, ale też wybory bezpośrednie przecież. Burmistrz, wójtowie, burmistrzowie innych miast, powiatu. To wszystko jest wielkie wyzwanie. Mówię o tym, że tak to musimy traktować i tak musimy to przygotować. Nas samych, ale też ludzi, z którymi będziemy chcieli rozmawiać, którzy będą otwarci na nasze argumenty, którzy będą akceptować spojrzenie, linię, program Platformy, będą chcieli z nami nam pomagać, żeby, żeby z nami rozwiązywać problemy tutaj społeczności lokalnych. Takich ludzi musimy szukać, takich ludzi musimy znajdować i z takimi ludźmi musimy chcieć pracować, bo z takimi ludźmi wygramy. Dlatego mówię o tym dzisiaj z wyprzedzeniem, ale tak naprawdę od stycznia przyszłego roku już będziemy mówić tylko o tym, jak szukać, jak znaleźć takie, takie osoby, takich ludzi. Oni są. I nie wierzę w to, że, że Platforma nie jest partią, która ma ciągle coś do powiedzenia, czy ciągle coś do zaproponowania. To nie jest tak. My ciągle jesteśmy partią, która narzuca i styl dyskusji w Polsce, i sposób pracy, i też takie najbardziej nowoczesne spojrzenie w przyszłość. I uważam, że to zawsze do końca musi zostać takim znakiem firmowy, firmowym naszej Platformy. Wspieram i serdecznie pozdrawiam wszystkie uchwały odnośnie przyszłości pani prezes Iwony Krawczyk. Tylko nie wiem, czy ona ma kontynuować pracę w zarządzie regionu, czy w strefie. To musicie doprecyzować w tej uchwale. Ale może i w jednym, i w drugim. Jak będą inne wskazówki, to też chętnie, chętnie przyjmiemy, bo tak jak powiedziałem, jest nam niezbędna i jest fundamentem tego wszystkiego, co robimy i za to serdecznie jeszcze raz jej dziękuję. Dziękuję bardzo.
Tutaj wspólnie mamy się wypowiedzieć w imieniu także pana marszałka Łużniaka. Ten głos jest bardzo słuchalny.
I, i bardzo ważny, dlatego że często jest tak, że to radni są ambasadorami wielu spraw powiatowych i subregionalnych. To jest, to jest niezwykle ważne. A przed nami nowa perspektywa, o której powiedział Grzegorz. W, w październiku głosujemy na sesji budżet, to znaczy, że od stycznia te środki trafią. A takim największym wyzwaniem, już powiem, poza środkami, które trafią tutaj do regionu i na którym nasi kandydaci będą budować swój program, taki autentyczny program na wszystkie gminy, na powiat, na miasto, bo to, co obiecamy, wykonamy. Tak, to jest różnica pomiędzy, pomiędzy innymi grupami, które często wiele obiecują, ale po raz ostatni blisko dziesięć miliardów złotych trafi na Dolny Śląsk i będzie dedykowany inwestycjom regionalnym, a nasi kandydaci będą, będą orędownikami tak naprawdę własnych, najlepszych pomysłów miejskich, powiatowych i gminnych. To chcę tylko na końcu powiedzieć o jednej ważnej rzeczy. W październiku będziemy głosować rozporządzenie o takiej nowym instrumencie finansowym, Łącząc Europę to się nazywa, który ma spinać główne korytarze transportowe międzynarodowe. I, i moja poprawka i poprawka posła, europosła Zasady, jeżeli będzie przyjęta, będzie gwarantowała możliwość ubiegania się o drogę S trzy razem z Czechami, bo wiemy, że odcinek od Legnicy do Hradec Králové będzie wymagał połączenia z tego nowego instrumentu finansowego. Czesi są trochę opóźnieni, ale rekomendowali, że chcą wykonać to. Jeżeli to, ta poprawka przejdzie, to rząd będzie mógł zgłaszać niezwykle ważną drogę, de facto autostradę na południe, która no, jak może odmienić konkurencyjność i, i szansę na rozwój, na rozwój tego powiatu, wie najlepiej pani, pani prezes. I to są takie szanse, które też w, Euro, w Europarlamencie głosujemy, żeby one dały swój skutek dla subregionu. Także przed nami to głosowanie ważne. I życzę powodzenia wszystkim tym, którzy będą się ubiegać o funkcję i, i, i w wyborach samorządowych. Dziękuję.
Korzystając z okazji, że jest u nas pani poseł Zofia Czernow, która jest posłem ze Złotoryi chyba, tak? Z Jeleniej Góry, czyli niedaleko nas, to tak jak gdyby też nasz poseł, troszkę panią poseł zawłaszczymy chyba, to bardzo bym prosiła o zabranie głosu.
Zieleni. Też tak. Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, ja się bardzo cieszę, że jestem dzisiaj razem z Państwem. To sprawozdanie i ta atmosfera, która tutaj jest odczuwalna, świadczy o takiej konstruktywnej i dobrej współpracy. Bardzo się cieszę z tego. Ja jak gdyby chciałam powiedzieć taką rzecz. Ja często bywam w Kamiennej Górze, może rzadziej, a w zasadzie nie spotykamy się w Platformie, to za chwilę do tego się odniosę, ale nie dalej jak w piątek byłam tutaj w muzeum na ważnej uroczystości, jak również mocno jestem zaangażowana w dwa projekty w Uniemyślu, czyli kościół i karczmę sądową. Oczywiście byłam kilkakrotnie w szpitalu tutaj powiatowym. Natomiast chcę powiedzieć, że na swoje usprawiedliwienie, że zamierzam otworzyć, bardzo poważnie już jestem przygotowana do otwarcia swojego biura w Kamiennej Górze i tym sposobem mam nadzieję, że przy wspólnej Pracy, na co liczę i co również deklaruję ze swojej strony, będziemy bardziej współpracować w najbliższym czasie. Dziękuję bardzo.